Dobrze już widać wieżę klasztoru jasnogórskiego. Dlatego zatrzymajmy się na chwilę.
No.
Uklęknijmy. W tym miejscu, takie charakterystyczne miejsce, już mamy cel bardzo widoczny. Prośmy Maryję i dziękujmy jej jednocześnie za to, że mogliśmy przejść tę drogę, mogliśmy pielgrzymować. Prośmy, żeby towarzyszyła nam w naszym życiu na wszystkich drogach, jakimi chodzimy. W całym naszym życiu, żeby Matka Boża była obecna. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.